Szanowni Państwo, samorząd województwa również przeprowadził wspólnie z zarządem wojewódzkim OSP konkurs na najlepszą jednostkę OSP. Tutaj nie głosowali czytelnicy, ale tutaj przede wszystkim w takich dwóch etapach. Wpierw pod względem takich współczynników mierzalnych oceniono spośród zgłoszonych 15 jednostek straży, wybrano z tego najlepszych 6, a z tych 6 kapituła, której ja miałem być tą przyjemność przewodniczącym, ale również prezes Siarka i inni członkowie zarządu Wojewódzkiego Oddziału Straży Pożarnej wybrali najlepszą jednostkę OSP, przyznając im nagrodę w kwocie 50 tysięcy złotych. I szanowni Państwo, miło mi poinformować, że najlepszą jednostką OSP Anno Domino 2012 została OSP Kęty.
Wielkie brawa, proszę Państwa.
Gratulujemy Kętom, zapraszamy przedstawicieli po odbiór nagrody.
50 tysięcy złotych, proszę Państwa, nagroda marszałka województwa.
Zdaję sobie sprawę, że niełatwy to orzech był do zgryzienia, aby wyłonić tą najlepszą. Ubiegaliśmy się trzykrotnie o najlepszą OSP. Zajęliśmy trzecie, drugie, w końcu jest pierwsze. Ja myślę, że każda OSP, która przystępuje do tego konkursu, nie powinna rezygnować z powtórki. Ja myślę, że odbiór dzisiejszej nagrody to cieszy się cała OSP, ale muszę powiedzieć, że to zasługa wszystkich strażaków, którzy tam pracują w tej jednostce. To jednostka włączona w Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy i nie obce nam są sytuacje klęsk żywiołowej, jak zresztą wszystkim tu druhom obecnym na tym deptaku i na tej scenie. Cieszy się również samorząd w Kętach, powiat oświęcimski, bo to również dobra współpraca z tymi samorządami i również z zarządem gminnym, powiatowym, wojewódzkim. To wszystkie te elementy składają się na to, że tu dziś jesteśmy. Życzę wszystkim wszelkiej pomyślności, wszystkim strażakom, druhnom, druhom, tyle samo powrotów, co wyjazdów, bezpiecznej pracy, wszelkiej pomyślności na niwie pożarnictwa, jak również w życiu osobistym. Dziękuję komisji, dziękuję fotoreporterom, wszystkim gościom dziś tu obecnym. Dziękuję serdecznie.
Pozwalamy już Państwu, panom, Państwu zejść ze sceny, ale oczywiście nie zwalniamy Was z obowiązku służby dalej ludziom. I myślę, że te wyróżnienia też do czegoś zobowiązują, że starać się i starać będziecie musieli się. Panie Robercie, dość sporo tych rzeczy trochę w rękach, nie? Pewnie przyda się pomoc. Proszę Państwa, no, pilarkę trzeba zabrać. Zapraszam tutaj.
51 straży pożarnych. I one wszystkie właściwie ubiegają się o tytuł najlepszej jednostki. Ale w tym roku OSP Kęty są wyjątkowe. Tam w tej OSP również działa grupa poszukiwawcza, ratownicza, wyjątkowe zdolności, wyjątkowe umiejętności, które uratowały niejednemu człowiekowi życie, chociażby wtedy, kiedy się zagubił na grzybach. Wszystkiego dobrego, gratuluję Kętom, gratuluję OSP Kęty za waszą ofiarną służbę dla tego regionu, no, który w naszej zachodniej Małopolsce jest mocno zurbanizowany. Jeszcze raz brawa dla OSP Kęty. Dziękuję bardzo.